Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. To jest czytanie tygodniowe na okres od 28 sierpnia do 3 września 2023 roku. I od razu na wstępie powiem, bo teraz przejdę do astrologii i opowiem Wam, co się tutaj będzie działo na niebie i jaki to będzie miało wpływ po prostu na indywidualne osoby, na indywidualne jednostki, jak i również jaki to będzie miało wpływ na pewne grupy, masy ludzi. To, moi drodzy, zaznaczam, jeśli ja na wstępie mówię o tym, że Słońce jest w znaku Panny w tej chwili, to nie oznacza to, że dalsza część czytania jest dla znaku Panny. Jeśli mówię, że Saturn w tym momencie jest na przykład w znaku Ryb i przynosi taką energię dla wszystkich, to oznacza to, że właśnie Saturn jest w znaku Ryb i o taką, a nie inną energię dla wszystkich przynosi. I nie znaczy to, że jest czytanie dla osób spod znaku Ryb, bo pojawiały się tak przedziwne komentarze pod filmikami, więc pozwalam sobie to raz jeszcze bardzo mocno zaznaczyć. Astrowstęp to jest astrowstęp. Mówimy tutaj ogólnie o astrologii i jaki ona ma w danym momencie wpływ na masy, czego i na jednostki ludzkie, czego można się w danym momencie, w danym tygodniu spodziewać ze względu na gwiazdy. Dalsza część jest po prostu czytaniem kart dla danego znaku zodiaku, indywidualnie dla danego znaku zodiaku i ciągle jest to czytanie ogólne. Tak więc, moi drodzy, tyle takiego wstępu porządkującego, bo naprawdę czytanie takich jakichś dziwnych wywodów, że to jest czytanie dla ryb i wszędzie jest czytanie dla ryb, ja 12 czytań dla ryb zrobiłam na przykład, albo 12 czytań dla znaku Panny, no naprawdę, no, troszkę człowieka może wyrwać zwrotek, że tak powiem, albo może po prostu spowodować, że człowiek zaczyna wątpić w rasę ludzką. Dobrze, moi drodzy, to tyle było takich naprawdę porządkujących dość ostro tych wszystkich informacji. No a teraz przejdę do astrowstępu. Kochani moi, W tym tygodniu bardzo ważne wydarzenie astronomiczne i astrologiczne na nieboskłonie, a mianowicie pełnia Księżyca, która będzie miała miejsce 31 sierpnia. Księżyc będzie wtedy w znaku ryb, podkreślam, Księżyc będzie w znaku ryb, nie jest to w tej chwili czytanie tylko dla ryb, a Słońce w znaku Panny. Też nie jest to czytanie tylko i wyłącznie dla znaku Panny. Moi drodzy, staną naprzeciw siebie po prostu dwa ciała i wyzwoli to bardzo dużo energii. Wyzwoli to bardzo dużo energii. W tym samym czasie w znaku ryb też znajdują się jeszcze inne bardzo ważne planety, takie no, pokoleniowe, bo Saturn jest mocno pokoleniową planetą i Neptun, który jest planetą wolnobieżną. I ta energia, słuchajcie, ryb powoduje tutaj zakończanie pewnych spraw. Ta pełnia będzie miała naprawdę bardzo duży wpływ na indywidualne wybory i emocje osób indywidualne, jak i również, słuchajcie, wybory grupowe. I o co tu chodzi? Pełnia będzie miała miejsce po godzinie 3 nad ranem. Słońce w znaku Panny się ustawi, Księżyc ustawi się w znaku Ryb, moi drodzy. I cóż, zaczną tutaj dochodzić do głosu takie emocje. W pewnym momencie niektóre osoby, a może większość z nas, będzie miała takie poczucie, że ma już dość pewnej dominacji, że ma już dość pewnej rywalizacji, na przykład w grupie, że nie chce na przykład już dalej rywalizować o uwagę w rodzinie, o uwagę w jakimś miejscu pracy, że na przykład jakaś kobieta nie chce ciągle rywalizować o uwagę swojego partnera, swojego męża, czy na przykład o uwagę swoich dzieci, czy dzieci nie chcą już dalej rywalizować na przykład o uwagę rodziców, albo jakiś mężczyzna nie chce też już dalej rywalizować o czyjąś uwagę, nie chce się dalej czuć pominięty, moi drodzy, i to właśnie tak będzie mocno narastało. Każdy będzie chciał się czuć, będzie chciał się poczuć być traktowanym poważnie. Takie właśnie rywalizowanie daje poczucie bycia traktowanym niepoważnie, a każdy tutaj w tym momencie w okresie pełni będzie chciał się czuć traktowanym poważnie. Do głosu też będzie bardzo mocno dochodziła energia kobieca. Z drugiej zaś strony, moi drodzy, pojawia się taka kwestia poświęcenia i większość osób już będzie miała dość poświęcenia, dość bycia takim mesjaszem, dość bycia już takim jakimś człowiekiem, który właśnie jest pomijany, bo daje z siebie wszystko, daje całą energię, przekazuje i naprawdę bardzo się poświęca. I moi drodzy, to jest moment przełomowy dla wielu, wielu relacji osobistych, zawodowych, rodzinnych, gdzie będziemy chcieli po prostu naprawdę porzucić wszystko to, co się już zdewaluowało. To jest porzucanie również przebrzmiałych związków To jest również porzucanie już wszelkich zobowiązań, które tak naprawdę 100 tysięcy razy zostały wypełnione. Czyli to jest też porzucanie czasami jakichś takich karmicznych historii, które ktoś sobie wziął na siebie i cały czas dokonywał jakiegoś samoukarania, będąc w jakichś sytuacjach życiowych, czy relacjach, czy związkach. I moi drodzy, z drugiej strony też jeszcze nastąpi takie pogodzenie się w końcu z jakąś porażką i stratą. No czasami trzeba sobie uświadomić, że no nie da się, no niestety nie da się na przykład kogoś z nałogu wyciągnąć, bo on nie chce i my się nie możemy po prostu spalać, bo ta osoba po prostu chce w tym pozostać, taka jest jej droga i godzimy się też z tą stratą na przykład, tak? Albo godzimy się z tym, że no cóż, no tyle było wysiłków, coś włożone i czas to po prostu zostawić, bo i tak się to wszystko nie zmieni. No i właśnie, słuchajcie, takie emocje będą nam bardzo mocno towarzyszyły podczas tej pełni księżyca. I dodatkowo, moi drodzy, zwróćcie uwagę na to, że jest bardzo duża obsada w tej chwili jeszcze znaku ryb, bo Saturn właśnie pokoleniowy w rybach, w ruchu wstecznym i Neptun w rybach, w ruchu wstecznym również. I obydwie te planety jeszcze dodatkowo, słuchajcie, podkręcają tą energię tej pełni i mówią nam w ten sposób. Jak kierujesz swoim życiem? Gdzie kierujesz swoje talenty? Skieruj je w inną stronę, bo już źle kiedyś coś skierowałeś. Masz możliwość, szansę naprawienia pewnych rzeczy. Mamy szansę naprawienia tego, co kiedyś zepsuł los. Bardzo mocno się to kojarzy, słuchajcie, z kartą wdowy z kart cygańskich, tak? Naprawiamy to, co kiedyś zepsuł los, więc to są powroty do relacji, to są powroty czasami do wolności, to są powroty do tego, co kiedyś robiliśmy, co kiedyś powinniśmy robić, gdzie żeśmy coś źle wybrali. To jest ruch, przemieszczanie się, to też są, słuchajcie, czasami powroty w miejsce zamieszkania albo wędrówka w miejsce przeznaczenia. I taki właśnie mamy tutaj, słuchajcie, na nieboskłonie rezerwuar niesamowitej energii, którą warto wykorzystać. Bo, moi drodzy, tysiące razy uniwersum nie będzie się upominało, nie będzie tłumaczyło i mówiło, to proszę cię, ale weź, no ale wykorzystaj swoje talenty, no ale zamknij już te tematy, no nie musisz być takim Mesjaszem, bo tylko Mesjasz wie, że jest takim Mesjaszem, reszta to po prostu ma gdzieś i żyje swoim życiem i robi co chce, albo po prostu wykorzystuje. Uniwersum nie będzie, słuchajcie, tysiące razy prosiło i powtarzało. Więc takie szanse Zdarzają się naprawdę raz na jakiś czas, albo czasami tylko raz w życiu i więcej tego nie będzie. A myśmy tutaj, moi drodzy, przyszli na ziemię, żeby żyć w pełni szczęśliwości, żeby porozwiązywać wszystkie stare zaszłości, stare tematy i cieszyć się pełnią życia, moi drodzy, cieszyć się pełnią życia, a nie żeby siebie katować, biczować, tak? Bo nawet jeżeli dawniej kogoś ukarano na przykład i skazano go na karę chłosty, to nie była to wieczna chłosta, tylko załóżmy na przykład 50 batów, tak? Więc jeżeli już odbyłeś swoją karę 50 batów, to nie musisz za przeproszeniem nadstawiać tyłka na kolejne 50. Nikt tego od ciebie nie oczekuje i nie wymaga. I to nie będzie nawet mile widziane. Tylko w twoim mniemaniu może być to niesamowicie takie poświęcające się, tak? To niesamowite poświęcenie. Wszyscy inni po prostu popukają się w głowę, tak? Cóż on robi, czy co ona robi? Nadstawia znowu tyłek na kolejne 50 batów. Nikt już jej nie karze. No to jakieś dziwactwo. To tyle było, moi drodzy, astrowstępu. Przypomnę, że to jest czytanie ogólne, ono nie musi rezonować z wami wszystkimi. Nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Pamiętajcie, moi drodzy, że żadnych ważnych życiowych decyzji nie podejmujemy pod wpływem czytań ogólnych, czy to są czytania dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Jeśli macie do podjęcia jakieś bardzo ważne decyzje i potrzebujecie wsparcia, warto wtedy korzystać z czytań indywidualnych. Jeśli podobają Wam się moje czytania, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje na dole w opisie filmiku, jak i również tutaj na dole ekranu, tu, tak, wyświetla Wam się numer telefonu, pod który też jest podpięta aplikacja WhatsApp. To tyle, kochani moi, a teraz już dla poszczególnych znaków będę wybierała karty i je interpretowała. Serdecznie Was zapraszam. Moje drogie byki, to jest czytanie dla Was na okres od 28 sierpnia do 3 września 2023 roku. Pamiętajcie o energii pełni, pamiętajcie, że ona będzie naprawdę tutaj dominującą energią w tym tygodniu, bo wpływy pełni odczuwamy na 3 dni przed i 3 dni po. Także słuchajcie, ho, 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 będzie się tu działo, będzie się tu działo. Porządki, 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 tym bardziej, że wrzesień to jest nowy miesiąc, nowy miesiąc również numerologiczny. Słuchajcie, wchodzicie z nową energią, wszyscy, wszystkie znaki, a więc wykorzystajcie to, zostawcie wszystko to, co jest jakieś paskudne, nie poświęcajcie się tu gdzieś po prostu, gdzie normalnie czujecie się jak konie, które orają ziemię i nic z tego po prostu nie ma, a ziemia kamienista, tak, a nawet nikt tam nic w tą ziemię nie zasiewa. No, zostawcie to, moi drodzy, naprawdę zostawcie, zostawcie. Bycie takim Mesjaszem daje poczucie, słuchajcie, spełnienia tylko i wyłącznie tej osobie, nawet nie poczucie spełnienia, a później nawet to przechodzi właśnie w takie rozgoryczenie, tylko tej osobie, która to robi. Dla innych to, wiecie, Świata człowiek nie zmieni, trzeba się zajmować sobą. Jak zmieni siebie, to i każdy zmieni świat. A to taka prawda. Poprosimy karty rezonujące ze mną byki 28 sierpień, 3 września 2023. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, moje drogie byki, macie kartę szóstki mieczy. O i zobaczcie, no właśnie, odbijanie gdzieś na drugi brzeg, wyprowadzki, <coughs> wyjazdy, przejazdy. <coughs> To jest, słuchajcie, szukanie sobie też jakichś nowych przestrzeni do życia, nowych przestrzeni do pracy, szukanie może nowych inspiracji nawet. No i powiem szczerze, że ja w ogóle lubię kartę szóstki mieczy. Tak ludzie sobie mówią, że dwór mieczy to taki, ale dlaczego nie? Ja lubię szóstkę mieczy. Bo ona, słuchajcie, zawsze pokazuje na bardzo ciekawe stany emocjonalne u ludzi. No i właśnie, moje drogie byki, wy zwróćcie uwagę na swój stan emocjonalny. Możecie też tutaj podjąć decyzję pod wpływem emocji, zatem uważajcie, żeby te emocje były naprawdę jakieś takie okiełznane i w ogóle przemyślane, tak? Więc przemyślcie wszystko. No szóstka mieczy, słuchajcie, odbijanie naprawdę na drugi brzeg. Relacje takie gdzieś tam, związki na odległość, tu coś się bykom nie będzie po prostu podobało. No niektórzy faktycznie mogą się pakować do podróży. I teraz karty uzupełniające dla byków. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pod spodem talii mamy, moi drodzy, kartę wizyty. No właśnie, wizyta. Gdzieś komuś będzie trzeba złożyć wizytę, ktoś Wam może złoży wizytę, słuchajcie. Ta wizyta taka może niekoniecznie za bardzo chciana, taka efemeryczna, taka, tak nie bardzo, nie bardzo tutaj gdzieś z tą wizytą, słuchajcie. A i takie tutaj chocki, klocki. Nie bardzo chciana ta wizyta. Uwaga na swój stan emocjonalny, tak jak powiedziałam. Niektóre byki mogą przenosić w tym tygodniu swoje emocje z pracy do domu, z domu do pracy. A no to też jest, słuchajcie, tutaj u niektórych widzę przeprowadzkę, poszukiwanie nowego miejsca pracy. Widzę też ewentualnie na przykład przeniesienie pracy do domu i praca na przykład wykonywana zdalnie w domu, albo z domu znowu z powrotem gdzieś tam na przestrzeń, tak, pomiędzy ludźmi. Może wynajmowanie jakiegoś miejsca. Więc słuchajcie, tu naprawdę mnóstwo, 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 mnóstwo emocji i ruchu. Dobrze. Kochane moje byki. Ogólna aura tego tygodnia, karta Królowej Denarów oraz karta Nadziei. No właśnie, słuchajcie, bardzo ważne będzie w tym tygodniu dla Was tutaj poczucie bezpieczeństwa.
Są tutaj byki, które powinny zweryfikować pewne sprawy i podjąć bardzo ważne <clears throat> właśnie życiowe decyzje, bo karta nadziei o tym mówi. Bardzo rozsądne te decyzje. One, słuchajcie, dotyczą na przykład macierzyństwa. Czy jako matka za bardzo nie jesteście wykorzystywani, czy może już po prostu wystarczy. Może już wystarczy, no czy syn, czy córka ma nawet, nie wiem, 20 parę lat, 30 parę lat, a wy to ciągle ciągniecie te dziecię za uszy, gdzieś tam prowadzicie, popychacie, sterujecie i tak dalej, i tak dalej. No może też po prostu czas w którymś momencie pogodzić się z tym wszystkim. Może gdzieś tam nawet ponieśliście z tego tytułu porażki, czy panie spod znaku byka, czy panowie spod znaku byka. Takie właśnie ojcowsko-macierzyńskie porażki. Czas, moi drodzy, się z tym czasami tutaj pogodzić, wyciągnąć jakieś wnioski, a czas może pogodzić się z tym, że no, może warto, żeby osoba na przykład odbyła jakieś leczenie, tutaj takie właśnie rzeczy widzę, że może warto, żeby osoba po prostu skorzystała z pomocy na zewnątrz, z pomocy indywidualnej, ale takiej właśnie na zewnątrz, tak, ze specjalistycznej jakiejś pomocy, bo wy nie ze wszystkim <clears throat> jako wy możecie sobie po prostu poradzić. Dla niektórych byków też tutaj widzę konieczność jakiejś konsultacji. Być może, słuchajcie, tutaj skonsultujecie się z kimś, będziecie potrzebowali jakiejś porady, będziecie potrzebowali jakiegoś wsparcia i widzę tutaj bardziej takie właśnie wsparcie terapeutyczne, tak? Moi drodzy, trzeba będzie podjąć też bardzo ważne decyzje, żeby w końcu rozwiązać jakieś problemy. To jest rozwiązywanie jakichś problemów. <clears throat> Może mieliście nadzieję, że pewne sprawy się gdzieś tam rozejdą po kościach, może mieliście nadzieję, że coś się tam samo zdziała albo dalej wyjaśni, albo nie wiadomo, jakie tutaj mieliście nadzieję. Trzeba się z pewnymi nadziejami też tutaj w tym tygodniu pożegnać i pogodzić. Tak to widzę, moje drogie byki. Trzeba się z pewnymi nadziejami pożegnać i pogodzić. I zwracajcie uwagę na myśli, żeby myśli nie były dobijające, żeby nie były dołujące, bo możecie tak głęboko zapaść się w siebie, że te myśli mogą być dla Was zabójcze, a nawet powiem szczerze, trochę samobójcze, tak? Tutaj też może z jakimiś osobami, słuchajcie, będziecie mieli kontakt, które właśnie będą nam mówiły, że ma myśli samobójcze i tak dalej, i tak dalej. Wy możecie tutaj gdzieś coś opowiadać, może ktoś się poświęca bardzo. Nie jesteście na przykład, drogie byki, profesjonalistami. Proszę zostawić taką osobę dla specjalistów, profesjonalistów, tak? Wezwać pomoc, poprosić o pomoc, a samemu nie dawać się w to wciągać, bo czasami to jest takie właśnie żerowanie na emocjach. No i właśnie, może komuś o to chodzi, a wy tutaj, moje drogie byki, jesteście takimi tutaj No, mesjaszami. <laughs> Może to już dość? Może już dość tego wszystkiego. Są tutaj też takie byki, które będą właśnie musiały podjąć decyzję, czy dalej coś ciągną, czy dalej coś realizują. Chodzi tutaj o sprawy zawodowe, chodzi tutaj również o sprawy domowe, ale również, słuchajcie, i o sprawy związkowe. Jeżeli w jakiejś sytuacji, relacji nie macie na przykład poczucia bezpieczeństwa, czujecie się właśnie jacyś tam zdominowani, pomijani, niepoważani, no to oczywiście te sprawy będą tutaj na tapecie w tym tygodniu i będziecie podejmowali bardzo ważne decyzje na ten temat. Tylko tak, słuchajcie, moje drogie byki, te wszystkie byki, które borykają się z problemami natury psychicznej, natury emocjonalnej, macie jakieś deprechy, macie tutaj jakieś doły, macie tutaj jakieś takie właśnie takie problemy, tak? To, moi drodzy, warto tutaj wszystko konsultować, warto tutaj wszystkie kroki, które chcielibyście podjąć w tym tygodniu, konsultować ze specjalistą, tak? A byki, które może mają ten problem jakoś tam nie do końca nazwany, nie do końca zdiagnozowany, to też proszę tutaj, słuchajcie, korzystać z pomocy profesjonalisty, bo tutaj się też nam to, moi drodzy, pokazuje, tak? Czyli korzystaj z pomocy profesjonalisty. Jeśli masz jakieś takie problemy mentalne, emocjonalne, jakaś sytuacja Cię przeciążyła, proszę korzystaj właśnie z pomocy osób profesjonalnych, bo to jest, słuchajcie, też karta izolacji, depresji, takiego izolowania się, trudnych naprawdę tematów takich emocjonalnych, więc nie uciekaj, nie uciekaj, drogi byku, tylko rozmawiaj, proś o pomoc nawet profesjonalną, jeżeli ona Ciebie dotyczy, a jeżeli miałaby dotyczyć osób obcych czy Twoich bliskich, też proś o pomoc profesjonalną, tak? Działaj w ten sposób. Tutaj trzeba prosić profesjonalistów. Moi drodzy, jakie macie szanse w tym tygodniu? Karta czwórki kielichów oraz karta kochanka. No nic dodać, nic ująć, krótko, zamknięcie przeszłości. Tak. Byki mają tutaj niesamowitą szansę na zamknięcie przeszłości. Panie i panowie spod znaku byka, które na przykład prowadzą tutaj jakieś skomplikowane sprawy, czy rozwodowe, czy jakieś tam finansowe, czy jakieś tam takie właśnie, no, jakieś podziały majątku i tak dalej, z byłym partnerem czy byłą partnerką, byłym wspólnikiem czy byłą wspólniczką. Macie tutaj szansę, słuchajcie, zamknięcia tego raz na zawsze. Czwórka kielichów mówi o tym, że już nie będziecie do tego cały czas powracać. Już nie ma, już tutaj, słuchajcie, też zresztą godzicie się emocjonalnie z pewnymi sprawami, z pewnymi tematami, godzicie się również emocjonalnie z pewnymi stratami. Panie spod znaku byka, które na przykład zadały się z jakimś panem, O tak zwanym charakterze kochanka, o osobowości kochanka, ja to tak nazywam. No, macie tutaj szansę w tym tygodniu pogodzić się z tym raz na zawsze, odciąć od tego i więcej nie wracać, zrozumieć swoje emocje co do tej całej sytuacji, co do tej całej sprawy, moi drodzy, pogodzić się z tym rozczarowaniem i odejść również od rozczarowywującej sytuacji. A więc wy, moje drogie byki, macie szansę w tym tygodniu odejść od wszystkich rozczarowywujących Was sytuacji. Mogą to być, słuchajcie, sytuacje relacyjne, mogą to być sytuacje związkowe, tak? Praca, również rodzinne jakieś takie. Już nie będzie się byk upominał, już nie będzie rywalizował, już nie będzie skomlał o uwagę, o uczucie, o emocje, o szacunek na przykład, nawet do własnych dzieci, o partnerze już nie wspomnę, tak? Już się to u byka kończy, koniec tych tematów, słuchajcie, koniec tych tematów. Coś, co już Was nie zadowala emocjonalnie, coś, co też powoduje u Was właśnie poczucie wielkiego niezadowolenia emocjonalnego w tym tygodniu będzie się kończyć, moi drodzy. Szczególnie też mocny tutaj jest nacisk na jakieś relacje, takie dziwne, niefajne, słuchajcie, relacje. Ktoś nie był do czegoś gotowy, wy same, drogie byki, też nie byłyście tutaj do czegoś gotowe. Jeśli nie byłyście wy gotowe, może rozpocząć jakiejś swojej nowej drogi zawodowej czy osobistej, godzicie się z tym tematem, zakańczacie już to wszystko. Więc są takie, które się pogodzą, pójdą, są takie, które się pogodzą, że nie są gotowe i pójdą w inną stronę. Wszystko się tutaj, słuchajcie, będzie fajnie klarowało i układało. I do tego Was zachęcam, moi drodzy, żeby właśnie poukładać sprawy, żeby je tutaj wyczyścić, oczyścić. Moi drodzy, trójeczka denarów oraz karta oficera. To są ostrzeżenia, to są zagrożenia. No więc właśnie, słuchajcie, jakieś sprawy tutaj prawne, jakieś sprawy urzędowe, pewne rzeczy muszą być tutaj uporządkowane. Karta tutaj też radzi właśnie korzystanie z pomocy profesjonalistów i to takich prawdziwych profesjonalistów, nie domorosłych, tak? Nie rad sąsiadki wysłuchanych w kolejce w warzywniaku, więc moi drodzy, właśnie takie sprawy, także bardzo, bardzo, bardzo tutaj proszę zwróćcie na to uwagę. Trzeba jakieś sprawy tutaj uporządkować, trzeba zakończyć jakieś pasożytujące sytuacje w waszym życiu. To jest, słuchajcie, czas na odczepianie się od pasożytów, odczepianie pasożytów od siebie i samemu też nie wisimy, nie pasożytujemy emocjonalnie na czymś. Słuchajcie, karta oficera mówi o tym, że takie rzeczy się po prostu tutaj zadzieją i tak czy inaczej będzie to trzeba, słuchajcie, zrobić, trzeba to będzie pozałatwiać. Bardzo ważne są tutaj jakieś, słuchajcie, sprawy profesjonalne, są tutaj ważne jakieś sprawy urzędowe.
Może będzie trzeba, słuchajcie, odwiedzić notariusza, może trzeba będzie odwiedzić prawnika, ale bardziej tutaj widzę jakiegoś profesjonalistę typu notariusz, ewentualnie, słuchajcie, ktoś, kto się zajmuje jakimiś terapiami, więc być może nawet będziecie potrzebowali jakiegoś negocjatora, więc to są, słuchajcie, takie zagrożenia. Nie próbujcie pewnych spraw tutaj rozwiązywać sami, w których nie macie po prostu doświadczenia albo co do których macie zbyt duży ładunek emocjonalny. Tak mi tutaj karty pokazują. Słuchajcie, są też jeszcze tutaj jakieś byki, które w tym tygodniu w końcu może uzyskają też jakiś spokój, tylko oczywiście to musi być związane z załatwieniem jakichś takich spraw. Przy pomocy osób profesjonalnych odzyskacie jakiś spokój i równowagę w relacji, jeżeli na przykład wasz partner miał jakieś takie niepozamykane za sobą sprawy i one się tutaj, słuchajcie, wlokły i w tym tygodniu też macie szansę, że to się w końcu zamknie, to się w końcu ustabilizuje, do widzenia, tak? A wasze negatywne emocje odejdą, bo to wam nie dawało spać, to wam nie dawało poczucia po prostu bezpieczeństwa. To nie u wszystkich byków, moi drodzy, no bo u niektórych, tak jak powiedziałam, no konieczność po prostu załatwienia czegoś i tyle. I tyle, moi drodzy, oficer, wręcz nawet możecie być przymuszeni do załatwienia takich spraw, nawet po prostu urzędowo. Dla niektórych, słuchajcie, może być to nawet złożenie wniosku do sądu o jakieś tam nawet przymusowe leczenia dla kogoś i tak dalej, i tak dalej. Nie unikajcie tego, bo, moi drodzy, sami pewnych tematów nie udźwigniecie. Tak? Już nie udźwigniecie sami tych tematów. Korzystanie z pomocy profesjonalnej i tylko bardzo Was proszę, uważajcie właśnie z porad i pomocy, kogo korzystacie. Wszystkiego dobrego, moje drogie byki, zapraszam za tydzień.